Cześć, dzisiaj chciałam Wam pokazać poduszkę do spania w ciąży marki Poofi. Moim zdaniem absolutny must have dla każdej kobiety, która jest w ciąży, bo trzeba o siebie dbać, trzeba dbać o swój kręgosłup i o swoją wygodę i o dobry sen, żeby się regenerować. A to nie jest takie proste, im brzuch większy, tym trudniejsze. I dlatego Poofi, bo jest moim zdaniem to poduszka absolutnie wyjątkowa. Moja bratowa nawet podejrzewa, że dosypują to jakiś ziółek na sen, bo takiej się dobrze na niej śpi. Ja zapewniam, że tak nie jest, ale pokażę Wam, w czym tkwi jej sekret. Spakowana jest w taki pokrowiec, więc jak już urodzicie i będziecie czekać na, drugi, na przykład na drugą ciążę albo chcecie pożyczyć koleżance, to jest bardzo łatwa do przechowywania. Ups! To jest kawał poduchy. Podstawowe informacje z takich najbardziej praktycznych. Tutaj jest suwak. Odsuwacie, zdejmujecie pokrowiec, możecie go wyprać. Po drugie, wypełnienie w środku jest elastyczne. To oznacza, że to nie są te kulki styropianowe, które się szeleszczą, ugniatają, tracą swoją sprężystość. Po kilku nocach mocno inaczej się ta poduszka prezentuje i zupełnie nie zapewnia tej wygody, którą powinna. Tylko wypełnienie jest na całej grubości, elastyczne i uwaga, ma dwie strefy zgniotu. Tak mniej więcej dotąd jest to mięciutka poduszka, sprężysta, widzicie, jak ona odskakuje od ręki, a tutaj już jest dużo twardziej, tu już się nie da tak wbić ręki jak tam. I teraz tak, ona ma kształt takiej dziewiątki, mam nadzieję, że to widać, dlatego mówimy na nią często dziewiątka i ona daje komfort na całym Waszym ciele, czyli tak, to jest podparcie pod plecy, miękkie. Tutaj macie dosyć nadal miękkie podparcie pod głowę i pod brzuszek, żeby Wam było wygodniej, a tutaj tą twardą, ten twardą, no twardszą część wkładacie między nogi. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce, bo Marta, która zawsze stoi po drugiej stronie kamery, tak się składa, że za miesiąc rodzi, więc chętnie Wam zaprezentuję, jak się na tym leży. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, ta poduszka ma dwie strefy zgniotu. Tu jest ta bardziej miękka, widać, że ona się bardzo ugina, żeby było pod głową wygodnie i żeby było bardzo miękkie, wygodne podparcie pod brzuch. A tu, zobaczcie, tutaj już widać nawet jak ręka naciska, że tu jest dużo bardziej twardo, żeby między nogami, żeby ta noga nie zgniotła tej poduszki, tylko tutaj wyprostowała się linia i odciążyła w ten sposób kręgosłup. Ta część tam za plecami też jest z tych, w tej miękkiej strefie zgniotu, żeby to podparcie nie było takie, że nie mogę się ruszyć, tylko żeby było wygodne i miękkie.